Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. Witam Was, można powiedzieć, że w kolejnym odcinku, ale w sumie zacząłem nową grę. Mam właśnie pierwsze zadanie zinwigilować pana Krętaczewskiego. Już porozmawiałem sobie tutaj z paroma ludźmi. No i sprawa wygląda tak, że przemyślałem sobie po prostu moją grę. Myślę, że trochę o tej grze już wiem. Myślę, że chciałem być może zbyt dobry. Dlatego teraz pomyślałem sobie, że nie będę wracał do starego save'a. Zacznę nową grę, bo już historię mniej więcej znamy. Historię shimmerów, ranków i tak dalej. Pomyślałem sobie po prostu, że a czemu by nie zacząć na przykład gry i po prostu troszkę inaczej pogadać z ludźmi. Na przykład nie pomagać streamerom, tylko po prostu od razu powiedzieć, żeby się wyprowadzili i tak dalej, i tak dalej. No, myślę, że chcę iść teraz taką drogą, można być powiedzieć, że bardziej takiego chamskiego skurczybyka po prostu, co będzie podpieprzał, żeby po prostu jak najwięcej zarobić kasy, jak najwięcej awansować i myślę, że no też historia i cała tutaj opowieść będzie też inaczej wyglądała. Także można powiedzieć, że oficjalnie zaczynamy drugi sezon. No a jak to się wszystko potoczy, no to zobaczymy. Przeszłem oczywiście znowu samouczek, tam troszkę wyłączyłem, bo wiedziałem już co i jak. Także no, musiałem pierwsze zadania zrobić, tam kamery w jadalni i ten. Teraz dostałem z ministerstwa zbrodnia i kara, tylko że jest problem taki, że została mi godzina, a gościa Krętaczewskiego jak nie było, tak nie ma. No i w sumie nie wiem, jak to się skończy. Chodziłem tu po... O! Trzeba odebrać ten telefon. Odbierz telefon. Tu Ministerstwo Porządku. Zawiedliście, towarzyszu Karl. Zostajecie ukarani upomnieniem i grzywną w wysokości $250. Jeśli stan waszego konta spadnie poniżej zera, zostaniecie wyrzuceni z pracy. Zajmijcie się kolejnym zadaniem. Według naszych źródeł Jakub Krętaczewski łamie państwowe dyrektywy. Obserwujcie go, użyjcie kamer, być może zarejestrują jakąś nielegalną działalność. Zebrane dowody dołączcie do swojego raportu.
Dobrze. Napisz raport na Jakuba Krętaczewskiego, ale póki co jeszcze gościa jest, idzie. Więc my sobie przyjdziemy tu. No i tak jak mówię, no, zaczynamy nową grę. W sumie mieszkańcy są ci, co byli. Gdzie on idzie? Aha, pali papierosy. Dobra, to już wiemy. No i co? I tak jak mówię, no gra mi się bardzo podoba. Nie grałem, znaczy się nie oglądałem u nikogo na YouTubie. Próbowałem sam po prostu jakoś prowadzić rozgrywkę. Z kimś gada, jest zły. Dobra, myślę, że tyle nam wystarczy. Możemy iść napisać raport na pana Krętaczewskiego. No to tak, pan Krętaczewski, mieszkanie numer 2. Napisz obywatel 2. Naruszył dyrektywę, właśnie. Która to będzie dyrektywa teraz? Aha, tu są dyrektywy. Zabrania się produkcji narkotyków, czyli to jest dyrektywa 6041 z dnia 3 września. Czyli to jest to, gdzie mamy te... Aha, zebrane informacje, zebrane dowody. Wyślij. No i już przyjechali po niego. Spałowali gościa, skopali.
Kajdaneczki i w więzienie. Także to już wszystko wiemy, ale tak jak mówię, no, spróbuję poznać historię z innej strony. Na pewno teraz będzie pewnie zadanie z tymi Schirmerami. Jakoś tak mi się wydaje, że to tak będzie wyglądało. I teraz podejdę do zadania troszkę inaczej jak wcześniej. Tam wtedy pomagałem im z tym Bosmanem i tak dalej na ten statek, a teraz po prostu będę chciał, no jak to się nazywa, być takim chamskim skurczybykiem, no. Zobaczymy, jak to zadziała po prostu i czy czasem, nie wiem, może być tak, że na przykład jak byłem dobry, to mi brakowało kasy na leczenie córki. Teraz może jak będę chamskim skurczybykiem, to może remontuj mieszkanie numer 2, dać dobra. Mieszkanie numer 2, remont. $500. Ale ja nie mam tyle. Dobra, a mogę napisać na kogoś raport albo z profilu lokatora. Marek Ranek. Czekajcie, Marek Ranek, czyli mieszkanie numer 3. Płeć mężczyzna, współlokatorzy mieszka, zawód, pracownik archiwum. Wyślij. Okej. Z profilu lokatora. Klaus Schirmer. Oni mieszkają. Schirmer numer 1. Mężczyzna, współlokatorzy z Marią Schirmer, zawód sprzedawca tytoniu i lubi grać w szachy. Wyślij. Okej. No i mamy, zarobiliśmy po prostu za samo profilowanie. Zarobiliśmy kasę, dzięki której możemy właśnie Dobre zasiedlenie. Alojzy Szpak. Aha, czyli teraz mamy do wyboru. Jones niedodupny. Nie, myślę, że wynajmiemy lekarzowi. Aha, zbrodnia i kara. Zadzwoń do ministerstwa. Wybierz numer. Tu ministerstwo. Gratulujemy z powodzeniem. Wykonaliście zlecone wam zadanie. W nagrodę prześlemy na wasze konto następującą sumę. $1000 i 250 punktów autorytetu. Pamiętajcie, że nieodebranie telefonu z ministerstwa zostanie ukarane grzywną. Nie możecie opuszczać domu i macie bezwzględny obowiązek odbierania telefonu. Nawet jeśli będziecie jedną drogą w grobie. Zrozumiano? Tak. Pozbyliście się wichrzyciela. Teraz musicie wypytać lokatorów o Shimmera. Ustalcie, co o nim sądzą i przygotujcie na tej podstawie jego profil. Bierzcie się do roboty, towarzyszu. O! Tu jakieś znaki, wykrzykniki. O co chodzi? Problemy domowe, porozmawiaj o pracy. Potrzebuję twojej pomocy, kochanie, nie mogę znaleźć naszego dużego rondla. Zajrzałem do każdego kąta, nie mam pojęcia, gdzie się zapodział. Może ktoś go ukradł, powinniśmy wezwać policję. Chcesz wzywać policję z powodu starego rondla? Wybij to sobie z głowy, pewnie zostawiłaś go w starym mieszkaniu. Możliwe, mógłbyś popytać lokatorów, czy nie pożyczyłby nam ktoś rondla? Pewnie nie odmówią nowego zarządcy domu, oddam go jak tylko ugotuję kompot dla Marty. W porządku, popytam sąsiadów o rondel. Dobra, a co? Pobaw się ze mną? Nie teraz, Marto. Zaginiona, co się stało, kochanie? Coś strasznego, tatusiu, zgubiłam Nairę. Kim jest Naira? Moja lalka. Dobra, no to to już wiemy. To teraz tak, z tego co pamiętam, tu gdzieś była lalka. Nie wiem, czy to czasem nie była tam w tej szafie. Dobra, weź zegarek. Tu jest pusto. Tam jest szafa. Mi się wydaje, że to było tu. Chyba tu była ta lalka. A zabierz wszystko.
Dobra, jest córka. Nie teraz. Jak nazywa się twoja lalka? Naira. Strasznie za tęsknię, znajdziesz ją dla mnie. Już znalazłem, proszę. Dziękuję, tatusiu. Okej. Coś mi tu migło. Syn jest zły. Dzień dobry. Zapytaj o męża. Jak się miewa pani mąż? Wygląda na zmartwionego. Nie czuje się najlepiej. Na szczęście otrzymał przesyłkę z rolką taśmy fotograficznej. Klaus lubi robić zdjęcia. To poprawi mu nastrój. Dobrze. Pogadajmy z panią Rankową. Dzień dobry. Zapytaj o Klausa Schirmera. Chciałbym zapytać o Klausa. Nie narzuca się pani. To człowiek godny szacunku. Pomógł mi kupić butelkę wspaniałego sherry. Jest znawcą win. Nie to, co mój staruszek. O, proszę bardzo. Chciałem jeszcze z nią pogadać o rondlu, ale... Dzień dobry, przedstaw się. Chciałbym się przedstawić. Mam na imię Karl i jestem zarządcą budynku. Bardzo mi przyjemnie. Jestem doktor Alojzy Szpak, lekarz. Z pewnością pan o mnie słyszał, całe miasto mnie zna. Ale rzeczywiście, tylko proszę mnie nie wychwalać. Po prostu spełniam swój obowiązek. To wspaniale. Proszę dać znać, gdyby czegoś pan potrzebował. Och, jakie ja mogę mieć problemy. Drobiutieńkie jak już. A pan ma na pewno ważniejsze rzeczy na głowie. Zapytaj, co słychać. Dobrze się pan czuje? Nawet niech pan nie pyta. Haruję jak dziki osioł. Nie mogę się ogonić od pacjentów, a więc jest pan lekarzem. To moje powołanie, zapewniam pana. Wyleczę nawet zdrowego. Można powiedzieć, że w takich przypadkach wręcz się specjalizuję. Jakie ma pan wykształcenie? Obraża mnie pan? Całe swoje życie poświęciłem leczeniu ludzi. Pana wątpliwości ranią moje serce. Proszę wybaczyć, mam stresującą pracę. Doprawdy, mój drogi? Oto najlepsze lekarstwo na stargane nerwy. Tylko z umiarem. To co on nam dał? Whisky? A to ciekawe.
O, tu coś z synem jest, trzeba pogadać. Tak, tato. Potrzebujesz czegoś? Mam sprawę, tato. O co chodzi? Zaczęły się zajęcia z ekonomii. Dostałem listę lektur. Są na niej różne skrypty i książki, które muszę przeczytać. Wstąpiłem do księgarni, ale nie mieli tych książek. Znajomi mówili, że da się kupić używane, ale kosztują majątek. Mógłbyś porozmawiać ze swoimi przyjaciółmi? Może ktoś z nich ma te książki. Znasz tylu mądrych ludzi. Spróbuję ci jakoś pomóc. No to w sumie mi się wydaje, że chyba wiemy, z kim porozmawiać. Z panią Schimmerową, bo jest chyba nauczycielką. Jak mi się dobrze zdaje. Dobra, czyli tak, mamy zadanie pożyczyć rondel. Jakby był, no w sumie mamy trochę pieniędzy. Co ukryte zostanie ujawnione? Czekajcie, co to za zadanie jest? Co ukryte? Muszę porozmawiać. Aha, czyli to chodzi o Klausa Schimmera. Dzień dobry. W sumie zakończ rozmowę. Jest Alojzy Szpak, ale on nie będzie miał książek. A właśnie, ale może... Zapytaj o Klausa Schimmera. Karl, mój drogi, jak się cieszę, że pana widzę. Jak się pan czuje? Jak się miewa pańska rodzina? Dziękuję, wszystko w porządku. Chciałem pana spytać, to wspaniale, w naszych czasach to rzadkość. Powtarzam sobie. Alojzy? Chciałem pana zapytać o Alojzy. Nie powinieneś tak się zamartwiać o cały świat. Przecież opiekuje się nad nami państwo. O pana sąsiada? Ale nie, i tak martwię się o naszych sąsiadów, znaczy o wszystkich ludzi. Wie pan? Och, przepraszam, poniosło mnie, więc o czym chciał pan porozmawiać? O Klausie Schimmerze spod jedynki. Mój drogi, dopiero się tu wprowadziłem. Nie zdążyłem jeszcze poznać wszystkich sąsiadów. Jestem przekonany, że są wspaniałymi ludźmi i ten pański Mouse Streamer i z pewnością także Klaus Schimmer. Tak, tak, z pewnością. Gdyby tylko drogi pan Schimmer mniej palił. Palenie zabija i szkodzi zdrowiu. No to w sumie Czyli mam porozmawiać tylko jeszcze z panem Markiem Rankiem. No i w sumie zadanie, bo no i to jest właśnie to, co mówię, że wcześniej na przykład jak grałem, nie miałem w ogóle takich dialogów. Lekarz poszedł spać. Troska i zaufanie. Troska i zaufanie. Co to było za zadanie? Aha. Żeby pożyczyć rondel. Dobrze. To zróbmy tak. Pójdziemy w związku z tym, że już pamiętam, że kiedyś pożyczyłem barondel od pani Ranek, bo ona jest chyba kucharką. Chociaż czekajcie, przyszedł kupiec. Handel. Co tam dziś, gościu, masz? No. Gdzie masz rondel? Cardigan. Weźmy cardigan, bo na pewno się przyda pani Rankowej, jak mi się dobrze zdaje. Whisky mamy. Nie będziemy kupować whisky. Książki. O, są książki. Ale nie będę kupował książek. Zrobimy to i tak inaczej. Synowi mamy załatwić książki, więc myślę, że najlepiej by było zrobić to od pani Shimmer. Ale zobaczymy, kto będzie wychodził pierwszy. Dobra, Rankowa i Ranek jest tam. Ten co to? Pistolet? No dobrze, to oni sobie rozmawiają. No, mam nadzieję, że w końcu wyjdzie ktoś z mieszkania. Tu są te dyrektywy. To jest co? Aha. O, 250. Za każdy profil, jaki zrobię, Schimmerowi dom. Dzień dobry. O męża? Nie, ja chciałem o książki. Chyba że co, musiałbym kupić książki od kupca? Znowu mi szkoda tych pieniędzy. Ale idzie pan Marek Ranek i już go łapiemy. Czego pan potrzebuje od pracownika archiwum? Przedstaw się. Pozwoli pan, że się przedstawię. Mam na imię Karl, jestem nowym zarządcą budynku. Nazywam się Marek Ranek i jestem szanowanym archiwistą, zmuszonym do życia w tym odrażającym mieszkaniu. Mam nadzieję, że zrobi pan tu porządek. Dam z siebie wszystko. Lepiej dla pana, żeby tak właśnie było. I teraz tak, zapytaj o Klausa Schimmera. Chciałbym zapytać o Klausa Schimmera. Dlaczego pan pyta? Nie będziemy mu mówić dlaczego. Wiem tyle samo co pan. Poza tym ciekawość to straszny grzech. Miałem kiedyś kolegę z pracy, który zawsze wtykał nos w nie swoje sprawy i dokumenty. Wylądował w więzieniu. Dowiedział się pan więcej niż powinien. Do widzenia, młody człowieku. No, szczerze, no ale porozmawialiśmy. Znajdź podręczniki do ekonomii dla Patryka, okej. Dzień dobry, zapytaj o rondel. Czy ma pani może duży rondel? Moja żona zostawiła swój w starym mieszkaniu, a nasza córka prosi o kompot. Nie, mój drogi, od lat mieszkamy z mężem sami, nie potrzebujemy dużych garnków. Już dawno temu zaniosłam wszystkie do Lombardu. No to widzicie, jednak dobrze, że zacząłem nową grę, bo dużo się zmieniło, można powiedzieć, że za pierwszym podejściem jak grałem, to od niej dostałem bodajże rondel, a ja jej wtedy chyba musiałem załatwić ten kardigan, bo zimno było, czy coś jakoś, czy nie, czy wtedy chyba chodziło o aspirynę? Ale wiem, że od niej dostałem na pewno rondel i teraz nagle wszystko się zmienia. W ogóle teksty są inne, także to nie jest tak, że wszystko mają po prostu.
Dobrze, no to tak. W takim razie ja dziękuję Wam za kolejny odcinek z Beholdera. Mam nadzieję, że się podobało. Bardzo, bardzo mnie gra wciągnęła. Mam nadzieję, że Was też. I zauważyłem, że za drugim podejściem z nową grą teksty się zmieniają. Tak, teksty i historie i w ogóle rozmowy. Także mam nadzieję, że się odcinek Wam spodoba i trzymajcie się, cześć.